Czy marihuana jest groźna?
Marijuana, the dried leaves and flowers of the Indian hempweed, is used in the form of a cigarette.
Marihuanę, suszone liście i kwiaty konopi indyjskich pali się w postaci papierosów.
Marijuana smoking, experts point out, can make a helpless addict of its victim within weeks, causing physical and moral ruin and death.
Eksperci dowodzą, że zażywanie marihuany prowadzi w ciągu paru tygodni do fizycznego i moralnego wyniszczenia organizmu i kończy się śmiercią.
Should you ever be confronted
Jeśli po raz pierwszy poczęstują cię marihuaną,
with the temptation of taking that first puff of a marijuana cigarette, don't do it.
nie daj się skusić. Odmów. Trawka.
Anything to get a kick, anything to get a blast, anything to bomb his mind, potheads. They think they can go out and get high. They think they can get turned on with pot. They can get loaded. They can get stoned. 57% of the student body was smoking pot. Smoking pot, pot, pot. It fascinates and then assassinates and then it kills. A drug epidemic that's sweeping our nation. Anything to get a kick, anything to get a blast, anything to bomb his mind.
Realizacja.
Quit playing games with God.
Ostrzegamy. Zaczynasz od marihuany, a kończysz jako morderca. Film z roku 1929. Dał mi je Chick, to nowy gatunek papierosów. To marihuana, diabelski narkotyk. Po jego zażyciu dostajesz świra. Chciałbym raz spróbować i się przekonać, jak to na mnie działa. Po pracy.
Za dużo marihuany pali się tu na ranczu. Zamierzam to ograniczyć. Dave, dlaczego to zrobiłeś? Chociaż ludzie palą marihuanę od tysięcy lat, zwyczaj ten dotarł do Stanów Zjednoczonych dopiero na początku XX wieku. Rozpowszechnili go meksykańscy robotnicy migrujący za pracą do południowo-zachodnich Stanów Ameryki. Meksykańscy robotnicy rolni palili marihuanę w chwilach wytchnienia po ciężkim dniu pracy. Jednak Amerykanie z podejrzliwością odnosili się do Meksykanów i ich dziwnych obyczajów. Krążyły pogłoski, że marihuana daje Meksykanom nadludzką siłę, że przemienia ich w żądnych krwi morderców. Rozpowszechniała je również prasa. W El Paso kilku Teksańczyków zostało zaatakowanych przez Meksykanina, który, zażywszy diabelskie ziele, wpadł ponoć w szał. Pod wpływem tego wydarzenia Rada Miejska El Paso wprowadziła w 1914 roku zakaz posiadania marihuany. Władze wykorzystywały zarządzenie do szykanowania meksykańskiej mniejszości. W Stanach Zjednoczonych marihuana była wówczas zupełnie nieznana. Znacznie bardziej niepokoiła popularność opium, morfiny, kokainy i heroiny. Zjawisko narkomanii stawało się poważnym wyzwaniem dla służby zdrowia. Rząd federalny uznał jednak, że uzależnienie od narkotyków nie ma nic wspólnego z ochroną zdrowia. Nadzór nad narkotykami przekazał Departamentowi Skarbu, który z kolei powołał do życia Federalne Biuro do Spraw Narkotyków.
This is Harry J. Anslinger, Commissioner of the Federal Bureau of Narcotics.
Wystąpi teraz Harry Anslinger, komisarz Federalnego Biura do Spraw Narkotyków.
The Treasury Department intends to pursue a relentless warfare against the despicable, dope-peddling vulture who preys on the weakness of his fellow man.
Departament Skarbu wydał bezpardonową walkę handlarzom narkotyków, którzy w nikczemny sposób żerują na ludzkiej słabości. Anslinger, pierwszy antynarkotykowy baron Ameryki, był apostołem prawa i porządku. To właśnie jego polityka zaważyła na stosunku kolejnych pokoleń Amerykanów do marihuany. Anslinger, podobnie jak duży odłam amerykańskiej opinii publicznej, był zwolennikiem prohibicji. Ludzie ci uważali, iż warunkiem wszelkiego postępu jest walka ze zgubnymi ludzkimi skłonnościami.
Swordfish.
Komisarz był przekonany, że drakońskie prawo uwolni Amerykę od alkoholu. Wsadzajcie ludzi do więzienia, a reszta nauczy się zachowywać. Podobna filozofia przyświecała Anslingerowi, gdy organizował rządową kampanię antynarkotykową.
Special Treasury agents are part of a massive force created solely to control the traffic in narcotics.
Agenci Departamentu Skarbu wchodzą w skład specjalnych jednostek do walki z przemytem narkotyków. Wwozi pan jakieś towary? Nie. Ma pan alkohol? Nie. Proszę wysiąść, sprawdzimy.
Move over, JA.
Chwała agentom Federalnego Biura do Spraw Narkotyków.
Here come the agents of the Federal Bureau of Narcotics.
Anslinger i ówczesny dyrektor FBI, Edgar Hoover, chętnie podkreślali swoje zasługi w walce z przemytnikami narkotyków. Anslinger szybko zrozumiał, że ograniczenia budżetu spowodowane kryzysem gospodarczym uniemożliwiają agentom prowadzenie skutecznej walki. Postanowił zatem przekonać władze poszczególnych stanów, aby same zajęły się zwalczaniem narkotyków. Stany miały podpisać zobowiązanie, iż powołają odpowiednie służby do walki z handlarzami narkotyków. Jednak jedynie 9 stanów przystąpiło do antynarkotykowego paktu. Pozostałe uznały propozycję Anslingera za ingerencję w swoje wewnętrzne sprawy. Był to poważny cios dla komisarza, który jednak nie miał zamiaru składać broni. W tym samym czasie marihuana była już znana mieszkańcom Nowego Orleanu i innych miast portowych. Sprowadzili ją tam karaibscy marynarze. Marihuana, znana jako herbatka lub dwurzędówka, była często zażywana podczas koncertów jazzowych. Muzycy podróżujący w górę Mississippi przenieśli zwyczaj palenia marihuany do miast na północy Stanów Zjednoczonych. Spotkałeś na haju kogoś już? Ktoś ci mówi, że zna Chiny i chce cię wysłać do południowej Karoliny. To znak, że na haju jest. No cóż, spotkałeś na haju kogoś już? Gdy pali trawkę, leci wprost do nieba. Więcej mu do szczęścia nie trzeba. Nie trzeba.
If he trades you dimes for nickels, he says watermelons are pickles. You know you talking to that reefer man. Or have you ever met that funny reefer man? Oh, that funny, funny, funny reefer man. He smokes a reefer, he gets high, then he flies to the sky. That funny, funny, funny reefer man.
Rosnąca popularność marihuany była Anslingerowi na rękę. Uznał, że udana akcja propagandowa ukazująca fatalne skutki zażywania marihuany mogłaby skłonić obywateli do wywarcia nacisku na władze stanowe, aby podpisały antynarkotykowe porozumienie.